No cześć, siema, nagrajmy chociaż kawałek odcinka, póki mam czas dzisiaj. Co się stało? Nic się nie stało ciekawego, w sumie tylko wylicytowałem sobie te turborakiety i C P U autorakiety, nie? Czyli będę miał podwójną prędkość i automatyczne wystrzeliwanie rakiet. Ale to dopiero jak sobie kupimy dodatek. I teraz właśnie musimy na niego milion kredytów nazbierać, bo mniej więcej po tyle chodzi na, na rynku, nie? No dobra, więc zacznijmy. Potrzebujemy jakieś misyjki, które nam dadzą więcej kredytów. A tutaj nic ciekawego nie widzę. O, może to być. Zobaczmy, jak tam z misjami stoimy. O, mamy puste, dobra. To weźmiemy sobie wszystkie na, na tej mapce dwa trzy, które damy radę. Tak, to też na dwa trzy damy radę. To też. No dobra, dziesięć na dwa cztery trzeba. Dobra, czyli pierw sobie... Chyba jest ograniczenie do pięciu misji, nie? Z tego co pamiętam, tak, dobrze. Ej, ty zabrał mi Simona. Więc tak, musimy ogarnąć dziesięć Simonów tutaj. I potem możemy lecieć na następną mapkę. Ten już sobie widzę ogarnął <laughs> Solasa. Dobra, no to co? W sumie bo Simony też możemy tu strzelać. I to wszystko, co możemy tu robić na tej mapce. Mhm. Mm. Tutaj latam trochę szybciej. Tak. No, ostatnio mówiliście dużo mm, pod poprzednim filmem na temat właśnie ulepszania surowców i czego jeszcze? A, i ulepszania generatorów i tak dalej, właśnie surkami. No, odpowiadałem na wasze komentarze i cieszę się, że piszecie. Co jeszcze chciałem o tym powiedzieć? No, niby macie rację, że jest więcej miejsca, jak sobie pouszlachetniam. Niby macie rację, że jak sobie włożę to na generatory, to będę troszkę szybciej latał, ale jest więcej z tym zabawy, niż jest to warte tego, nie?
Czemu? Bo na początku ile mi to da? Nie wiem, pięć punktów, dziesięć maksymalnie więcej. No to naprawdę dla mnie to nie jest jakaś wielka różnica, jak i tak większość czasu się strzelam. Po prostu się strzelam, nie? Z tymi alienkami. Mógłbym dać auto uszlachetnienie, ale jednak mam te sto handlowych dronów, nie? Tutaj jeszcze dziewięćdziesiąt dziewięć mi zostało. No to czemu ich nie wykorzystać? Czemu nie sprzedawać? Przecież jak ulepszą te surki, to one tracą na wartości tak ogólnie rzecz biorąc, nie? Bo ile tam yy, surki potrzebne, żeby ten jeden lepszy kamolec yy, zrobić, są warte na przykład tam dwieście pięćdziesiąt kredytów, a jak zrobię ten kamolec, to już jest tylko dwieście. Yy, czy tam nawet więcej. Yy, więcej się traci, jeśli chodzi o... Zaraz wam pokażę. Ale chwila, bo takie stado Simonów, że nie mogę się powstrzymać. O, napadł nas przyjaciel. No serio nie padłeś jeszcze? Co za typ. Dziękuję. Chcę uwalić Simony, bossy, bossy, a nie ten zwykły. Dobra. Dobra, tego dłużej będę bił, więc mogę powiedzieć. Widzicie, jak składacie ten pomarań-, ten różowy, tak, różowy, to miałem na myśli, to dziesięć takich potrzebujecie i dziesięć takich, nie? I one tam kosztują chyba, możemy sobie sprawdzić, ten po dziesięć, ten po piętnaście, ten po dwadzieścia pięć, tak. No i teraz dziesięć takich, dziesięć takich potrzebujecie, żeby wytworzyć różowy, nie? Czyli zużywacie tutaj sto, tutaj sto pięćdziesiąt i ten kosztuje dwieście. Tracicie. Tutaj z tego i z tego, żeby powstał zielony. No, pęknij Simonie. To ile tu potrzebujecie? sto pięćdziesiąt kredytów z tego będzie, bo dziesięć razy piętnaście i dwieście pięćdziesiąt z tego, czyli czterysta na jeden, który jest warty dwieście. Czyli jak mi na razie nie zależy na tym, kiedy i jak często sprzedaję, to wolę sobie sprzedać, bo wychodzi tam nawet, widzicie, dwa razy drożej.
I robocik naprawiający. Dobra. Tak, Mordony, Simony. Mordony. A tam widzę Simony. Póki jest amunicja, to strzelamy. Nie bać się. Zaraz sobie dokupimy trochę rakiet. Bo tak na ubogo latać nie będziemy przecież. Aż się rozwalił. I ukradł mi Mordona. No, wbiłem ósmy level. Będą jakieś nowe misje. Serio trzeba było Mordona na dwa cztery walić? O kurde. Mogłem to ogarnąć tam. Dobra, już niedużo zostało w sumie. No już bosik, pięknie. Ach, chciałbym już mieć te automaty na wszystko. No widzicie. Jeśli... Gdzie to jest? Tu jest. Jeśli nie chce wam się do sklepu skakać, a potrzebujecie sobie kupić coś, tutaj, proszę bardzo, na szybko można sobie kupić. No te rakietki nie są drogie. To Simony. O, ten surek jest, surek. Przyda się. Na początku jak wyszła ta montownia, to dużo częściej wypadały te surki niż teraz. Hmm. To bossy jeszcze muszę ogarnąć. O, Mordon też dwa jeszcze. To akurat będzie. A, to jest boss, kurde. Tu jest, bo zwykły.
Okej, jeszcze jeden Simon. O, jest bosik. Nawet dwa. Co już go oznaczę, żeby mi nikt nie zabrał. No to już prościutko, tylko jeden Simon. Jeden Mordon. I mamy kolejne misje porobione już. Patrzcie, prawie pół miliona kredytów mam. Niedługo będzie mnie stać właśnie na dodatek. Zwiększający tą liczbę, <laughs> liczbę dodatków. No bardzo się przydaje. No i pykła kolejna misja. Już tylko Mordonek, no już na następnej mapie zaraz się zobaczymy. Dobra, widzicie, kończę ostatniego Mordona na misji. Pum, pykło, super. sześćset tysięcy już mamy. Dostępne są nowe misje. Tak, bo wybiliśmy level. Aha. To będzie łatwa misja. To też. Po osiemdziesiąt tysięcy kredytów damy radę. O, to też. <laughs> Jedno dewko. O, dewko będziemy bić wszystkie. Spiesz promery. Nie mam problemu. Jak mam tyle dev bić, to damy radę. Dobra, to lecimy na dwa trzy. No, jak widzicie. Mamy pierwsze dewko. No i będzie trochę ciężej niż z moimi poprzednimi wrogami. Odpalę już sobie tą misję w sumie, którą mam na deva. No, żeby od razu zaliczyło tą misję jako całość, nie? Będziemy mieli już jedno z głowy. Jak widzicie, jednak troszkę trzeba się namęczyć na takim słabym koncie. Żeby takie dewko uwalić, nie? Ja się podjąłem, że uwalę ich chyba z pięć. Dobra, teraz nie przełączam. Zaliczy nam misję, bardzo ładnie. Zaraz te surki do misji będziemy zbierać.
Co tam jeszcze trzeba ubić? Jest postmortem. Jego na pewno. Ej, zainwestuję sobie w lepsze rakiety. Dobra. Jest i dewo. <laughs> Dobra. A my sobie w międzyczasie sprzedamy surki. No już dwóje się nawet skończyła, to niedobrze. A mam troszkę trój. Tak, kolejne osiągnięcie do kolekcji. No tu trzeba obojętnie, bo nam zostały trzy dewa tylko do ubicia. Już mi tam rybka, do której misji zaliczy. Mógłbym pociągnąć C R S B, nie? Kurde, ale moc. Moc dziesięciu laserów. <laughs> Wątpię, że to widzieliście, żeby ciągnąć C R S B dewko. A, jest dewko. A to też się przyda.
Po prostu nie chce mi się czekać, będzie szybciej i zaraz będzie. Nie szkoda mi, bo to jest tylko trzysta na strzał, zużywam dziesięć. Na początku pamiętajcie, nie ma co oszczędzać amunicję. Ani trochę. Korzystacie jak macie. Czemu? <laughs> Prosta zależność. Im szybciej na początku się wzbogacicie, tym szybciej, potem łatwiej będzie wam ją zdobywać tą amunicję, nie? Patrzcie, już mamy praktycznie na ten dodatek. Zostały nam dwa boss Simony, tutaj cztery lortakie i jedno dewo. No ale nie boss. Nie, nie, z bossem nie chcę się bić. A właśnie, bossa mamy ubić. No, w takim razie misję zaliczyliśmy jedną. O, tu jeszcze bossik. Pięknie i potem już tylko jedno dewo, które tam jest do góry. Proponuję tutaj trochę z sabu pociągnąć, bo padniemy zaraz. To już pani nas ostrzega. No jak na złość tyle tego się zebrało teraz. Jest wszystko zrobione dobrze, bardzo ładnie. Milion czterysta tysięcy, już będzie nas stać na dodatek. No co, widzimy się za chwilę. No dzisiaj chyba będzie trochę krótszy odcinek, bo tak czas mi pozwala na to.
Żeby dzisiaj zrobić krócej. Niestety, no. Zrobimy sobie jeszcze parę misji i na dzisiaj kończymy. A na jutro będę miał już... Myślę, że dam radę. O, jeszcze to co zrobimy? Myślę, że dam radę już mieć yy, te dodatki, nie? Wylicytuję sobie i już spokojnie będzie można pykać na wyrzutni rakiet i tak dalej. To nam dużo ułatwi sprawę, nie? Czy ja mam boss Simony ubijać? Pytanie. Nie mam boss Simonów ubijać. Ale dobra, jak już, jak już cię biję. Tak muszę surki z tego zbierać. Hmm. Są mamy full. Znowu sprzedamy, będzie hajs. Pięknie. Dobra. osiem zebrałem. No to nie jest dużo. To co? Widzę, że transmisje są niewymagające. Bez spiny porobimy. Jakiś Mordon, jakiś... No i jak boss Simonów nie potrzebuje, to jest ich pełno. Musiał się doczepić Sibelo, no musiał. Teraz nie wiem na pewno, ale mi się wydaje, że w drugiej misji są. O, są Mordony. Ale jeszcze ten, to będzie wszystko już. Zostają nam Lordakie i Simony, które tutaj lecą. O, come on. A, on mi wszystkie dobił, bardzo ładnie. To jeszcze Simon jest jeden. Mamy go. Wychodzi na to, że tylko cztery tutaj potrzeba już. No i prawie tą misję zrobiłem. Idealnie. Tutaj jeden. Pięć Simonów, trzy Lordakie. Elo.
No, dobrze. O, cześć. Co u ciebie? I powinniśmy tamtą misję zakończyć. Dziękuję. Dobra, co dalej? To. Nie, to już mamy zrobić. Nie, dobrze, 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 dobrze. Jeszcze, jeszcze tam parę brakowało. Ej, już surowców nawet nie mogę wziąć. Jedna lordakia, trzy Simony. I na dzisiaj będziemy kończyć. Jutro już mnie zobaczycie raczej z dodatkami. I będziemy w sumie dwa razy szybciej wszystko bić. Ogarnąłbym sobie nawet automat na kupowanie rakiet, ale to... To już następnym razem też. I zaczniemy już sobie powoli zbierać na irki. I L F trójki. No to wszystko na razie. Czyli taki jest plan, że ja sobie wylicytuję, jak was nie będzie. Co mogę sprzedać, będzie więcej hajsu. Jak was nie będzie, to sobie wylicytuję. Mm, ten dodatek z-, o, zwiększa o dziesięć, y, liczbę dodatków do statku. I tam może jeszcze jakiś inny. Może sobie flaksika jakiegoś jeszcze ogarnę jednego, bo ten jeszcze jeden się będzie opłacał. Włożymy mu laser. I potem już będziemy zbierać na irki, na L F trójki. I będziemy robić ładne konta. No więc trzymajcie się i do następnego.